Ogólnie jesteśmy pierdołami, bo zapomniałyśmy nagrać mojego wyzwania na poprzednim odcinku, dlatego to jest taki dodatkowy, bardzo króciutki odcinek i moim wyzwaniem jest...
Zjeść całą cytrynę.
To jest dodatkowy też challenge, bo jak już mówiłam, jesteśmy chore i ja mam podrażnione gardło, więc to mnie będzie bolało, mimo że ja lubię cytrynę. Będzie strasznie, także zaraz wracamy, jak Oliwia się upora z tą cytryną. Kurna, normalnie jak w restauracji. A teraz ja się przygotowywuję. Mm. To jest moje danie dnia.
Moje danie dnia.
Piękne, także ja je będę jadła. Oliwka mnie tu pięknie pokroiła w plasterki, jak, jak w restauracji, jak już to wspomniałam. Pięknie to wygląda, się zjeść chce. C'est magnifique, senior. Kurde. Dobra. To żrymy. O Boże, jak to szczypie w gardło. Ech. To nie jest dobry pomysł. Nie róbcie tego, jak jesteście chorzy, bo... Bo się zabić.
Ja też będę chciała.
Ja lubię cytrynę. Ja lubię cytrynę, ale nie jak jestem chora i mam gardło podrażnione.
Cała cytryna twoja. A to ona nie jest na odkładanie. Gdybyś chciała wypić.
To nie chodzi o to, że to jest kwaśne, to po prostu drażni mnie gardło.
A mogę taki mały kawałek?
No taki mały.
Dobra.
To wiesz, to przetnij go sobie jeszcze na pół, żeby nie było, że ty nie mogę się zjeść tutaj. Oliwia dostanie taki malutki kawałek.
A taki
Zobaczcie, to się nie liczy do całej cytryny, bo cytryna może być mniejsza, większa, taki kawałeczek mały. Na spróbowanie tylko dobrze.
mam na gardło.
Cytryna jest dobra w sumie na gardło, ale nie taka. W herbacie na przykład jest dobra.
Ja jadłam kiedyś całą cytrynę.
Ja jem często, ale nie jak jestem chora. Przynieś mi wody, proszę cię.
Dobra.
Umrę tu zaraz. Ja nawet połówki jeszcze nie zjadłam. Ten odcinek nie będzie taki krótki.
A durkiem nie srej.
Normalnie umarłam. Fu, ty to żarłaś. Spoczko.
Nie, no serio, mam odruch wymiotny teraz.
To może ci miskę przyniosę.
Nie no. Narzekam na ciebie.
Do Garfielda.
Nie, bo Garfield by nie zrobił takiego wyzwania.
To co?
Na ciebie, bo ty mi dałaś takie wyzwanie.
Mhm.
Głupia jest ta aplikacja. Kurde, tu są pestki, fuj. Sobie jeszcze przekroję. Wy nie macie pojęcia, jak to jest jeść cytrynę, jak się ma gardło podrażnione. Pewnie nikt z was nie te, tego nie próbował, bo nie był aż tak głupi. Wszystko leci mi tutaj z ryja, ale nieważne. Zaraz umrę tu.
Umrzesz?
Masz mi kupić diamentową trumnę. Nie no, ja chcę być w urnie. Nie rób tak. Eee, Oliwia jakieś gówno robi na komputerze.
Ej! Czego na mnie?
I teraz tego nie umiesz wyłączyć, co? Hmm?
Nie, czekam aż to się ten...
Nie zrobi się.
Tak o, tak. Będzie wszystko.
To jest okropne. Jeszcze mam język jakiś taki czerwony i tu mnie piecze w język jeszcze.
Dobra.
Dobra, zostało ostatnie takie coś. Dosyć duży kawałek i gruby, ale przeżyję.
Jej!
Co ty robisz?
No, dużo robię. Poczekaj.
W buzi to nie jest takie złe, ale do momentu, kiedy to się połknie. Nie cierpiałabym tak, gdybym nie była chora. Mm. Dobra, weź to ode mnie, bo już nie mogę na to patrzeć, ale zjadłam wszystko.
Nie, to jeszcze tu jest.
Wiesz co, wsadź sobie to w dupę, ja już nie chcę na to patrzeć.
Dobra.
Stawiłam dwa kawałki takie. Takie. Ale już serio nie mogę na to gardło. Także sorry. No ale to by było na tyle. Jesteśmy sierotami, bo zapomniałyśmy tego zrobić w poprzednim odcinku, ale dobra.
Zakręć. Ja idę to wynieść.
Teraz się pożygam. Dobra, pa.
Pa.